E, Witam Państwa, pozdrawiam serdecznie e, z trasy e, Białystok-Warszawa. E, Proszę Państwa, dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów na temat e, nowo wybranego selekcjonera naszej kadry e, w piłce nożnej. Został nim e, wybrany Jan, Urb- Jan Urban. To prezes Kulesza wybrał tego człowieka. No, z tego, co słyszałem o nim oraz tego, co widziałem na, na żywo podczas jego wywiadu, którego udzielił tam telewizji po, wy, po wybraniu na tego selekcjonera, widać, że to jest jakiś szczery chłop, dobry chłop, dobry, szczery i taki nawet sympatyczny, dający się lubić, ale proszę Państwa, mieszkam w Polsce wystarczająco długo, długo. Bardzo interesuję się piłką nożną, bo jednak lubię ten sport, to jest dla mnie sport numer jeden. Ale generalnie interesuję się piłką nożną w najlepszym wydaniu, czyli w wydaniu brazylijskim, holenderskim, włoskim, obecnie hiszpańskim czy portugalskim. Ci nasi krajowe frędzle to są raczej kupa śmiechu, to są banda błaznów, którzy, tak powiem, kłócą się między sobą i tam różne są takie jakieś smrody. Chodzą tak, że ta reprezentacja nic nie osiągnęła i podejrzewam, że jeszcze długo nic nie osiągnie. Dlatego szkoda mi tego pana Urbana, tego Jana Urbana, który został tym selekcjonerem, z tego powodu, że znając polskich dziennikarzy, szczególnie dziennikarzy sportowych, tych różnych burków czy innych kołtunów, którzy zaszczują jego wcześniej czy później, zaszczują jego, proszę Państwa, po prostu, bo on jest za, za grzeczny, za miły. Oni są w stanie zaszczuć, powiedzmy, takich rasowych, jak tam był ten Michniewicz, czy jakiś inny tamtego, co bardziej kuci na cztery nogi, ich zaszczują, że nawet takiego Probierza. Uważam, że jeden i drugi to byli, tak powiem, porażką, ale mimo wszystko e, taki człowiek jak, jak Jan Urban, no po prostu jest on za grzeczny, po prostu za grzeczny i za szczery, a tacy ludzie w Polsce raczej nie mają racji bytu, szczególnie tam, gdzie potrzebna jest swojego rodzaju polityka, czy to jest polityka sportowa, czy polityka polityczna. To po prostu musi być kuty na cztery nogi, wiedzieć jak rozmawiać, wiedzieć co mówić, wiedzieć czego nie mówić, wiedzieć co, co, co przemilczeć, co uwypuklić. To trzeba być takim cwanym facetem, a ten Urban to jest szczera postać, naprawdę bardzo go lubię i szanuję. Ale szkoda mi jego, bo zaszczują go, zaszczują i mi się wydaje, że trener, nie trener, tylko prezes Kulesza też wie o tym, bo Kulesza to przynajmniej jaki jest, taki jest, ale on jest dużo cwańszy, on wie, może nie jest taki elokwentny, ale wie co mówić, wie czego nie mówić. On jest dosyć sprytny, najsprytniejszy to był Listkiewicz, to tamten to był wyjątkowy cwaniak.
Ale, ale ten, ale, yy, ale po prostu, no, szkoda mi jego, a reprezentacja i tak, i tak, proszę Państwa, może się prześlizgnie przez te baraże, może im się uda do tych Stanów, tam Kanady i do Meksyku pojechać, chociaż to jest sprawa taka, nie jest pewna, ale generalnie, żeby Polska grała tak jak Chorwacja, w sensie y, ambicji, w sensie pracy, w sensie oddania, w sensie cieszenia się zawodników z, z obecnością jeden drugiego, żeby tak powiem, że razem działamy dla Polski, dlatego, że był taki patriotyzm, to raczej nie sądzę. Oni są ludzie, którzy tam mają te swoje jakieś układy, chcą w tych klubach zdobywać i te minuty, żeby tam grać, żeby się pokazać, że jesteś, a przy okazji chcą robić kasę, a tutaj w tej reprezentacji ani kasu nie ma, ani prestiżu. A szczerze mówiąc, grać dla polskiej reprezentacji to jest wstyd po prostu, no bo ta reprezentacja nic nie przynosi, tylko wstyd po prostu, żadnych osiągnięć tam jest na poziomie jakiejś Finlandii czy jakiejś Litwy, nawet na Finlandii nie jest w poziomie, bo przegrała, ale jakieś Litwy, Litwy, Azerbejdżanu, Wyspy Łowcze, czy jakiś tam Cypr, no nie wiem, czy Cypr wygrałaby, no jakieś, czy Albanię, w każdym razie takie państwa, które się nie liczą, tam zwykle grają jacyś kellerzy, ludzie po pracy tam pracuje gdzieś tam w kopalni na dwie zmiany i tam później z tej kopalni wróci, otrzepie się, umyje, to idzie grać i to jest równorzędnym partnerem dla tych naszych frędzli, którzy mienią się zawodowcami. To na tyle, pozdrawiam, hasta la vista.